Cześć, z strony Murka i dzisiaj zagramy sobie...
I Boczuś!
Yy, I, i Boczek tylko patrzy. Dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Tutaj co piszę.
Boczuś!
Minecrafta dziś zagramy. Minecraft number one.
Tak naprawdę to Muśka, jak próbowała, to nie to, to się...
Wpadłem do lawy, dobra, ale zapraszam do oglądania.
To wpadła do lawy i się utopiła. Ka, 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 bo próbowała zjeść kaczkę. Hi, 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 hi.
Yy, kaczuszkie, kaczuszkę. E, czekaj. Zapada noc, nie żartujcie, ludzie. Jak myślisz, Bo, e, Boniek, jak to się skończy? Nie, tutaj jest dobrze. Nie, zapada noc. O nie, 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 nie. Mój wróg.
Szybko! Idź coś upoluj! No, no, no szybko!
Drewno muszę, bo zaraz creepery mogą się pojawić. Czekaj.
No to szybko gazem!
Okej.
A znasz taką piosenkę Gaus, Gaus, Gaus?
To fajne jest, dużo parodii jest. Dobra. Au, au, au. Okej.
Szybko, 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 szybko!
To na ogólnym kanale.
Drewienko!
Może właśnie e, utwo...
Drewienko!
O nie! O nie, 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 nie!
Dziesięć drewienek masz!
Ale patrz! O...
Gwiazdy! G- gwiazdy już świecą na noc!
No to... No to fajnie.
A ty, Puśka, to się nie odzywaj!
Ło! Wykopię sobie grób. Jak grib. Dobra, kopię sobie grób.
Puśka, cicho! My tu gramy!
Okej. Siema! Dobra, ko- wykopuję sobie grób.
Co ty, Murka? Czy, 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 czy ty
Dobrze, jest tutaj...
chcesz się zabić?
Cicho, yy... Przestań, muszę mieć wygodę tutaj.
Puśka! Czy ja ci powiedziałem, żebyś się nie odzywała?
Czekaj, yy... wypuść puśkę.
A wiesz, zamknąłem drzwi, bo ona nie umie wyjść.
Dokładnie, dokładnie.
Ale ja głupi, ale ja głupi.
Okej. O, fa, patrz, jakie fajne. No grobowiec sobie wykopałam.
Ale ja nic nie widzę. Halo?
Nie żartuj sobie, że tutaj utknęłam. No brawo, Murka, brawo, brawo.
Ka, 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 ka. Ha, mówiłem ci, żebyś nie robiła tego grobu.
Ja tylko na żart sobie robiłam.
Tak, ja tylko na żart.
O jest, jest, jest jakieś przejście.
Ja tylko sobie na żarty robiłam, ale ugrzęzłam.
Przestań się ze mnie nabijać.
O! Udało się chyba wyjść. A.
No czekaj, schowam się. O, o, o jestem, jestem. I, i kto? I kto się wygląda?
Zabił.
No brawo.
Ha, ha, ha. Mówiłem, że dopadnie ci Creeper.
Boże! O Boże, do, do pa...
Ki, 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 ki.
Creeper!
Uważaj, bo Creeper kolejny cię zaatakuje.
Zestresowałam się! Ja pierwszy raz gram w Minecrafta! I pierwszy raz ten!
Nie, pierwszy raz spotkałeś Creepera.
No pierwszy raz spotkałem Creepera! O Boże! To było straszne! Ludzie... O nie! Enderman! Enderman! Boże.
A kto to jest?
To taki... No postać straszna! Gdzie on jest?
Zabiłem.
O Boże! O nie!
Zabiła! Zabij!
O Boże, nie, nie, nie! O, wow, au!
Bum!
O Boże! Kochany! Nie prowokować. Światło tam jest. Czekaj. O, super.
Latarka ci.
Latarka jest. Pierwszy raz zobaczyłem Creepera. Gdzie widziałam to pierwszy raz. O!
Skrzynia!
No fajnie.
Ale śmieszne.
O, mam świecę. Że sobie ten. Ja nie mogę. Okej.
Coś ty, panno, pusia, to znaczy, panno Murianno zrobiła.
Jest! Mam.
A weźmiesz to do ręki?
Jest tutaj świeca. O Boże. Ciemno jest tutaj.
Ja się boję, że Enderman nas zaatakuje.
Czy kościotrupy? Bo kościotrupy strzelają. Tam jest kościotrup!
Gdzie?
Widziałam, widziałam kościotrupa! O Boże. Czekaj.
Aaaa! Zabija się!
Tam jest kościotrup! Już tam go?
Takie coś białe, malutkie, nie? Widzę tam z daleka coś białego.
Nie będę sobie grał kopa, ale chyba pora. A o, to tu jest, ja nie mogę.
Owieczka.
Ale się przestraszyłem. Nie, lepiej nie, nie, po, nie, nie zabijamy, bo mogą, bo mogą, bo...
Musisz spotkać Endermana. A to zwierzęta są.
Pająk tam jest!
A co to pająk?
Ja nie mogę! Zamach jest! A! Szybko! Żarty sobie robicie! Żarty! Jak nie można! O Boże! O Boże, okej. Okej, okej. Kościotrup! Kościotrup! Szkieletor! Wow, podwodny świat. Nie wyjdę stąd.
Kościotrup! Że się tutaj... Dobra. Uwaga. Wow! Uff. O Boże. Nie wiem, co, nie wiem, co się dzieje.
Zabił.
<gasps> Zombie! Zombiaki! O nie!
Uciekaj! Aaa! Jezu, ja chcę, żeby ta noc się skończyła. A w dzień zombiaki też chodzą?
O nie. Gdzie oni, gdzie oni są?
Lampka!
Ja tam właśnie zaświeciłam. Ojej, o ja, o ja.
Za nami chyba.
Nienawidzę nocy.
Ja też najgorszy.
Creeper tam jest! O ja.
Najgorszy dzień ever!
Creeper, creeper!
Creeper tam, creeper tu, pam param papum. Teraz to nie jest na żarty.
Widzisz tam creepera? A widzę...
Chyba gdzieś tam jest.
O! Zombie, zombiak, zombiak!
Gazem! Szybko!
Szybko, szybko, szybko.
Wolę
O!
Szybko!
O nie, dobra, dobra, szybko, szybko, szybko! A! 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 Co się dzieje?
Paraliż.
Co się dzieje? Paraliż? Jaki paraliż? A.
Aż mnie...
Co się dzieje? No pięknie!
Pięknieś wasz świat!
No brawo, brawo, brawo!
Pięknieś wasz świat!
O, zabiję go! Próbuję go zabijać. Zabić. Nie! Tracę życia! Dziękujemy za uwagę. To koniec dzisiejszego odcinka. E, Cztery łapki w górę to kolejny film. Pa!
Pięć!